Chłopiec i dziewczynka wychowywali się razem. Nikt chyba nie widział gdziekolwiek dwojga dzieci, które by się tak kochały jak one. Chłopiec jednak mówił często: Wiesz, jestem smutny. Wielu bohaterów i królewiczów objechało przecie świat cały, a ja jeszcze nigdzie nie byłem. Kiedy pójdziesz w świat, zabierzesz ze sobą swoje serce, ale czy to będzie dobrze, gdy pojedziesz z własnym sercem? Spotkasz na pewno wiele strasznych rzeczy, a serce wtedy tak bije i przeszkadza. Wiesz co? Najlepiej zostaw je mnie. Za parę dni chłopiec dostał od matki serduszko z czekoladkami. Z pośpiechem włożył pudełko zamiast swojego serca. Było zupełnie puste, bo o dobroci, szlachetności i wspaniałomyślności zupełnie zapomniał. Serce położyłem do łóżeczka twojej lalki, pod poduszkę. Pamiętaj, że musisz je pielęgnować w doniczce, jak kwiatek, inaczej uschnie, powiedział dziewczynce i ruszył galopem swoim koniem na biegunach. Pędził tak szybko, że od razu dostał się do cudownych krajów. Piękne to były i straszne strony i tylko bohater mógł się tam cało dostać. Na końcu łąki stał tłum małych królewiczów. Kochani królewicze, przyjechaliśmy tutaj wszyscy, aby ratować królewnę od złych czarów. Czarownica powiedziała jej kiedyś, że umrze, jeśli nie odda serca temu, który swojego mieć nie będzie. Każdy z nas chciałby ją ratować, ale człowieka bez serca nie ma między nami. Wtedy koń chłopca zarżał swoim drewnianym głosem. Wszyscy się obejrzeli i zobaczyli przybysza. Chłopiec zbliżył się do królewny, a ta poruszyła rączkami, przetarła śliczne oczy i usiadła jakby ze snu przebudzona. Uratowałem od śmierci królewnę, bo nie mam serca. Moje pielęgnuje dziewczynka, która mieszka daleko stąd za morzem. Wrócę tam, przecież wszyscy bohaterowie do domu wracają. Kiedy wrócił do domu, dziewczynka siedziała na ziemi nad małą doniczką i cicho płakała. Wróciłeś! Ach, sercu twojemu coś się stało, patrz! Chłopiec zaczął jej opowiadać rzeczy, które mu się przydarzyły. Dziewczynka słuchała i wcale jej to nie cieszyło. Dlaczegoś o mnie nie pamiętał? Och, widzę teraz, że wcale mnie nie kochasz. I byliby może pogniewani na zawsze, gdyby dobry staruszek ogrodnik, którego ludzie zwą czasem, nie znalazł wyrzuconej doniczki z suchym sercem chłopca. Zabrał biedne serduszko i włożył je do ziemi przypomnień, aby tam ożyło na nowo.
Nazajutrz chłopiec obudził się i poczuł się jakimś innym. Zdaje się, że mam swoje własne serce. Zobacz, czy to prawda. I dziewczynka spojrzała, a oczy jej zaśmiały się po raz pierwszy od dawna, bo dostrzegła w chłopcu jego własne serce, w którym było pełno szczęśliwych obrazków o ich wspólnych zabawach. Wskoczyli razem na konia i jechali coraz dalej, przypominając sobie to, o czym chłopiec zapomniał.